Dzień dobry, witajcie. Rozpoczynamy przygotowanie do matury z matematyki poziom podstawowy. Nie ma co zwlekać. Od września. Czasu jest niby dużo, ale też materiału jest dużo. Dlatego pamiętajcie, najważniejsza jest systematyczność. 16 działów, 8 miesięcy, czyli jeden miesiąc, dwa działy. Celem jest zdać maturę z matematyki. Moim skromnym zdaniem najważniejszym motywem całej nauki na matematyce jest oglądanie, jak ktoś inny rozwiązuje zadanie i, uwaga, samemu rozwiązywanie tego samego zadania jeszcze raz na kartce. Swoim długopisem, swoją ręką, na swojej kartce.